Dzień dobry, witamy e, ponownie. Mamy tutaj e, znowu taki fajny przypadek, bo długo nas nie było, pół roku, dużo się u nas działo tutaj w Stakonie i kupiliśmy sobie, e, zakupiliśmy ten licznik cząstek stałych i mamy tutaj klientkę specjalnie z Łodzi do nas przyjechała Fordem Rangerem i znowu Ford wypina te swoje cztery litery na naszych obywateli z Polski, ponieważ ten Ranger był zakupiony nowy w dwa tysiące pierwszym roku po tysiącu kilometrów, dwudziestym pierwszym, przepraszam, e, w-, e, został po tysiącu kilometrów wymieniony, wymieniony D P F, tak?
Dzień dobry. W dwudziestym pierwszym, tak. W dwudziestym pierwszym. Mhm. Tak, tak, tak. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kupiliśmy samochód.
Mhm.
E, tak z końcem roku zaczął, wyskoczył nam błąd właśnie, tak check engine, tak? Okazało się, że jest problem z filtrem, e, cząsteczek stałych, tak z tym D P F-em.
Mhm. Mhm.
E, no i wtedy, e, samochód został zabrany do serwisu i w ramach gwarancji, na gwarancji jeszcze został wymieniony ten filtr cząsteczek stałych na nowy. No i teraz po przejechaniu trzydziestu tysięcy znowu mamy ten problem i filtr jest prawdopodobnie uszkodzony, jest pęknięty.
I wszyscy wiemy, wszyscy już, e, że Ford ma z tym bardzo duży problem, bo te ka-, e, te D P F-y są po prostu, nie wiem, nie wiem z czego zrobione, z jakichś blaszek, bo to jak może D P F wytrzymywać trzydzieści tysięcy i oczywiście pani teraz jeździ do serwisu Forda, Ford mówi, że jej nie wymieni, że wtryski, że to, że tamto, koszt dwadzieścia tysięcy, tak?
Tak? Tak, na razie bez sprawdzenia go, tak, na razie mamy taką informację, że prawdopodobnie jeżeli miałby być wymieniany filtr, to też z wtryskami prawdopodobnie, tak, no bo to jeszcze nie jest ostatecznie powiedziane, e, i że koszt będzie około dwudziestu tysięcy z materiały plus robocizna ze strony Forda.
I oczywiście tego jako Rangera nie, nie podpinają do akcji serwisowej.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tylko oczywiście dzieje się tylko to w Polsce, bo wszyscy, wszystkie te samochody gdzieś tam u Niemcorów, Holendrów, wszędzie są podpięte, tam oddają, a na Polaków, naszych rodaków znowu wypinają te cztery litery. I dlatego e, bardzo wszystkich e, fordziarzy, że tak powiem, co mają problemy z tym D P F-em, zapraszamy do nas, bo mamy już taki jako jedyni w Polsce teraz ten licznik e, cząstek stałych. E, mieliśmy go na testach, znamy się na tym, zaraz Wam pokażemy, jak to badanie wygląda, ile generuje ten samochód, e, tych cząsteczek i takie badanie u nas kosztuje tylko sto dwadzieścia trzy złote brutto. To może przejdziemy i pokażemy, jak to wygląda. I żeby było jasne, też sprawdzamy, y, y, te samochody z drugiej strony, czyli komputerowej. Podejdź tutaj, Nina. Mamy podpięte, samochód jest rozgrzany, tu ona, e, w danych rzeczywistych w komputerze już też generuje błędy. E, także dostanie Pani od nas też raport z komputera, my nie marzymy żadnych błędów, e, z datą, z kilometrami, z wszystkim. I to badanie wygląda tak.